Kolejny zawodnik na starcie to Paweł Murawski, nasz popularny Ninja Witcher, czyli trochę ninja, trochę wiedźmin, a zatem niech ten tor półfinałowy będzie jego strzygą.
No i nie wystartował równo z syreną, poczekał chwilę.
Na jedną nóżkę zobacz. On wie, że samo przejście daje mu awans do finału. A on mimo wszystko chce się ścigać, chce zrobić lepszy czas. Nie wiem, czy to rozsądne.
Tak, biegnie, biegnie po tym torze.
Oddychaj, oddychaj. Byle nie ciężko. Ruchomy drążek.
Ale też pamiętajmy, jest podrażniona duma Pawła Murawskiego, bo on nie wszedł do finału drugiej edycji.
37 sekund aktualnie na torze spędził już Paweł Murawski.
Uwaga!
No, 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 no. Czyżby za chwilkę...
Oj, oj, oj!
Co tam się wydarzyło?
O, uspokoił teraz, żeby się nie bujać. Złapał za pierścień.
Oj, szarpnęło nim, ale uchwyt żelazny. Czas na komin.
Minuta. To może być rekord, to może być pierwszy rezultat, ale teraz musi przyspieszyć Paweł Murawski.
Łatwo powiedzieć, kiedy już to zmęczenie narasta, ale jest siódmy metr. Już widzimy głowę w kominie. Jest Paweł na górze i trzeba cisnąć szybko bazer i czekać na czas.
Minuta i 16 sekund. Paweł Murawski. Pierwszy czas tego zawodnika. Paweł, jesteś w finale.
W końcu.